Jeden popełniony błąd, następnie frustracja, a potem strach przed kolejnym błędem. W tym filmie pokażę Ci 5 najczęstszych błędów amatorów w piłce nożnej i proste sposoby, jak je poprawić. Jeśli grasz amatorsko i czujesz, że w meczach nie pokazujesz tego, co na treningach, ten film jest dla Ciebie. Trening bez celu. Wielu amatorów idzie na boisko zrobić trening i po prostu kopie w bramkę. Jest to fajne, ale to nie jest trening. Bez celu nie wiesz, co poprawiasz, więc się nic nie poprawia. Jak to naprawić? Wypisz w domu, czego chciałbyś nauczyć się nowego lub z czego chciałbyś potrenować, aby lepiej to umieć. Przyjęcie piłki. Amatorzy często spinają ciało wraz z nogą, którą chcą przyjąć piłkę i przyjmują piłkę twardo, dzięki czemu piłka odskakuje. Zamiast mieć luźną stopę, to ją napinają i przyjęcie wygląda tak jak teraz na filmie. Spójrz tylko, jak zachowała się stopa przy przyjęciu piłki. W ogóle nie drgnęła. Zobacz teraz, jak przyjęcie wygląda, gdy jest luźna stopa i zobaczysz na spowolnionym filmie zachowanie nogi, którą przyjmę piłkę. Zwróć uwagę, jak jest widoczny ruch, gdy piłka się odbiła od mojej stopy. Ćwiczenia na poprawę przyjęcia piłki wewnętrzną i zewnętrzną częścią stopy. Pokażę Ci teraz ćwiczenia, które uczą miękkiego przyjęcia i kontroli piłki. Do tych ćwiczeń nie potrzeba Ci drugiej osoby, wystarczy tylko kawałek ściany. W tym ćwiczeniu musimy zatrzymać piłkę w kwadracie jednym kontaktem wewnętrzną częścią stopy. W drugiej części tego ćwiczenia przyjmujemy piłkę zewnętrzną częścią stopy, uciekając do jednego z dwóch boków. Mental po błędzie. Czy po nieudanym zagraniu wyglądasz właśnie tak? Gesty nic nie znaczą. Dla drużyny liczy się tylko to, czy będziesz zasuwać, aby tą piłkę z powrotem odzyskać. Błędy są częścią gry. Brak odwagi? Już nie. Jeśli boisz się po nieudanym zagraniu zrobić cokolwiek, to sam na siebie narzucasz blokadę. Dobry piłkarz nie chowa się po błędzie. Pokazuje się jeszcze bardziej, mówiąc sobie w głowie, że w następnej akcji się uda. Błędy, które wymieniłem, popełnia większość amatorów. Różnica pojawia się wtedy, gdy przestajesz je ignorować i zaczynasz nad nimi pracować. Jeśli materiał Ci się spodobał, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na tym kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie.